Zrobić zdjęcie.
Demonstracja powstawania na święta u nas pirogów. Tak, we troje. Gospodyni tego domu wycina ładnie. Tak. Pakuje zawartość i będzie zamykać, żeby nikt nie widział. Ładnie. Tak. A my potem poprawimy. I tutaj już jest dzieło poprawiania. Ładne zawijanie, o, młode ręce, piękny wzór. Do naśladowania. Tak. Praca na święta z podziałem na role. No, a kamerował kto? No ja kamerowałem, no bo któż by inny. No, to na razie. Tego stoić.
No bo myślałam, że chcesz zrobić zdjęcie.
No, demonstracja powstawania na święta u nas pirogów.